Siemanko, tutaj FileuPL i witam was w odcinku z 5 rzeczy, które zepsuły Minecraft. Bez zbędnego gadania przejdźmy do pierwszego podpunktu. I tak na pierwszym miejscu plasują się oszusty. Znalazłem na YouTubie jeden filmik i postanowiłem, że po prostu go dodam jako prezentację. To jest typowy właśnie oszust prezentowany przez ludzi w Minecrafcie. Typek nagrywał to Bandicamem, nieoryginalnym, dodatkowo używał cheatów podczas nagrywania, co świadczy po prostu o jego inteligencji, no i w sumie on również prezentuje inteligencję osób, które cheatują, a więc oglądnijcie krótki film.
Jestem oszustem.
Na serio? Bez jaj, na serio?
Mhm.
Tak?
Tak.
Ja.
Na miejscu drugim plasuje się community. Chodzi tutaj o dzieci, jednak o mniej ogarniętych graczy, dla których klocki to całe życie miłego oglądania.
Kurwa, no zabijcie go! No pojebało go! No kurwa! No zabijcie go! No pojeby! Pierdolcie się, sucze! No ja pierdolę! Kurwa mać! Zajebcie go!
Kolejne miejsce zajmują cheaterzy. W sumie to nie wiem, po co cheatować w Minecrafcie, bo to nie daje radości, jak się gra na Nodusie i tak dalej, jak się walczy na killerze. No jednak to jest już sprawa tych, no, że tak brzydko powiem, idiotów, więc zobaczcie miejsce trzecie. Na czwartym miejscu uplasowali się według mnie hejterzy, bo do jakiegoś czasu Minecraft był spoko grą, dużo ludzi w to grało, dorośli, nawet tam dzieci, wszyscy po prostu to lubili. No i nagle rozpoczął się taki rage na Minecrafta, że po prostu to jest gra dla dzieci i kwadratowe gówno i tak dalej. No i według mnie to jest ważny podpunkt, bo dużo ludzi właśnie w tym momencie przestało grać ze względu na opinię innych. No i ostatnim, według mnie najważniejszym podpunktem jest to, że poziom trudności tej gry się strasznie obniżył. Kiedyś wszyscy się bali w ogóle wyjść ze swojej bazy w nocy, a teraz każdy to robi po 15 minutach w pełnym żelaznym secie i po prostu gra stała się zbyt prosta przez wiele aktualizacji no i wiele urozmaiceń, chociaż one musiały w sumie zostać dodane, bo inaczej ta gra by się wszystkim bardzo szybko znudziła. Na koniec chciałbym was zapytać, co wy sądzicie o tych wszystkich podpunktach, poprosić o zostawienie łapki w górę, no i oczekiwania następnego odcinka. Dzięki za uwagę, siemano.